Prezentuję <clears throat> gołąbka o numerze trzynaście dwadzieścia dwa. <clears throat> Jest to gołąbek, jest to samiczka niebieska. Bardzo ładna. Ojciec tej, tej samicy wywodzi się z gołębi Klementa i z samicy trzysta sześć Florizone. No trzysta sześć, trzysta siedem, super samice rozpłodowe w moim gołębniku od Norberta Petersa, tak, także z piętnastego roku już bardzo dużo dały dobrych lotników. A od strony matki to są gołębie, gołębie z czterech jedynek, czyli cztery jedynki jest pradziadkiem dla tego gołębia. No, rewelacyjny gołąb w rozpłodzie i rewelacyjny gołąb, który, który daje super gołębie. Między innymi ojciec, ojciec, yy, czyli dziadek tego gołębia, to jest pełen brat matki Eliota. Z tego samego ojca, czyli z czterech jedynek i z samicy czterdzieści osiem sześćdziesiąt cztery. Także tutaj rodzina gołębi, których naprawdę super lata. No i ten gołąbek, zaraz zobaczymy, jak on tu się sprawował. No, miał jedenasty konkurs, sześćdziesiąty pierwszy, osiemdziesiąty czwarty, sto drugi. No, także na, na, na rocznego gołębia pięć konkursów, jako, jako młody dwa konkursy. Bardzo fajnej budowy gołąb.